No siemanko, dzisiaj taki szybki temat, jak się pozbyć luzu klamki sprzęgła w Triumphie Speed Triple 1050 2011. Do tego, żeby to naprawić, kupiłem śrubę i takie to jest łożysko, takie miedziane, taką tulejkę. Są numer oryginalny Triumph. I co trzeba zrobić? Prosta robota. Odkręcić tam śrubkę, dziesiąteczkę i tyle. Kręciłem. Tą tulejeczkę trzeba jakoś wybić. To spróbuję włożyć nową, wyczyścić, zamontować z powrotem. No jak widzicie, wybita jest ta mosiężna. Stare i nowe. A zamontować tylko nowe to idealnie wchodzi. Pyk. Już jest włożone. Jak to widać, trochę się zmniejszyły te luzy. Także super. Pozdrawiam. Cześć.